W jaki sposób działa klimatyzacja? Coraz częściej nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić życia bez klimatyzacji, czy to w samochodzie, czy też w pracy, czy też nawet w domu, ale w jaki sposób to działa? Ta zasada działania, no dzisiaj bardzo prosto wytłumaczona, polega na pobraniu energii w jednym miejscu i jej oddaniu w innym. Coś jak lodówka, no i to jest bardzo podobne, ale od początku. Pierwsza sprawa to zacznijmy od sprężarki. Ma ona na celu pompowanie czynnika chłodniczego przez system. Żeby ta klimatyzacja działała, musi być czynnik, który właśnie umożliwi to pobieranie energii w jednym miejscu i jej oddawanie w innym. Przed sprężarką ten czynnik jest pod niskim ciśnieniem. W sprężarce, jak sama nazwa już wskazuje, ten czynnik jest sprężany, no i powstaje czynnik pod wysokim ciśnieniem i oczywiście to sprężanie powoduje, że jest on w pewnym stopniu ogrzany. Następnie czynnik trafia do skraplacza. Tamten sprężony czynnik, i trzeba pamiętać, gorący gaz oddaje ciepło do powietrza na zewnątrz. I w ten sposób mamy przechłodzoną ciecz pod wysokim ciśnieniem. Oddaje to ciepło na zewnątrz i powstaje ciecz pod wysokim ciśnieniem przechłodzona. No i ta ciecz, ten czynnik trafia do rozprężnika, czyli zmniejsza się ciśnienie i temperatura osiąga wartość niższą niż temperatura otoczenia mającego być schłodzonego. Czyli ta temperatura jest już niższa od tej, którą ma na przykład wnętrze samochodu. I to ciśnienie też się zmniejsza. Teraz ten czynnik płynie do parownika. I to poprzez parowanie, parownik, parowanie, pochłaniane jest ciepło właśnie na przykład z układu, a czynnik od nowa staje się rozprężonym gazem i od nowa trafia do sprężarki. Czyli czynnik ten schłodzony, trafiając do parownika, ochładza powietrze. Odbiera mu tą energię, powodując, że to powietrze się staje chłodne. Odbiera mu ciepło, no i to powietrze jest wwiewane, wtłaczane już na przykład do wnętrza samochodu, do wnętrza mieszkania. To ochłodzenie powoduje, że ten czynnik się rozpręża. W tym parowniku on się rozpręża, ogrzewa, pochłania tą energię, no i musi od nowa trafić do sprężarki. I wszystko od nowa. Tak w kilku prostych słowach jeszcze raz. Czynnik trafia do sprężarki, tam jest sprężany, wysokie ciśnienie, jest ciepły. Przechodzi do skraplacza, tam ciepło jest mu odbierane, przechodzi w stan cieczy pod wysokim ciśnieniem. Trafia do rozprężnika, zmniejsza się ciśnienie, temperatura staje się jeszcze niższa i trafia do parownika. W parowniku odbiera ciepło od powietrza, stając się po prostu czymś, co odbiera ciepło, powietrze staje się chłodne, to powietrze trafia do układu i tam jest wwiewane, wpompowywane dalej, czyli do nas, do wnętrza samochodu, do wnętrza domu. No i od nowa. I tak w koło cały czas to wszystko działa. Oczywiście ten czynnik to nie jest coś, co jest nieśmiertelne, można powiedzieć. Jego należy wymieniać, on się zużywa. No ale to oczywiście wiemy, że tą klimatyzację musimy serwisować. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.